Ale fajnie, bo ta piwnica jest taka niska i wyglądacie na takich wielkich.
Bardzo dobrze, dobrze.
<laughs>
Jeszcze by kurwa obniżył.
No. Siemano, siemano, witamy Was na kanale Smart Muscle po nieco długiej nieobecności. Dzisiaj jesteśmy w siłowni w piwnicy. Robimy klatkę i biceps.
Teraz ja coś?
A few moments later.
Zobaczcie, e, kilka typowych, kilka nietypowych ćwiczeń, które wykonamy. Dostosujemy nasze ćwiczenia do tego, jaki mamy sprzęt. I mamy zamiar zrobić dobry, ciężki trening.
No, obydwoje teraz jesteśmy na masie. Ty jesteś ile na masie?
Dwunasty tydzień.
<laughs> A ja drugi tydzień, więc dziesięć tygodni różnicy i zrobimy tak, żeby było dobrze. I pierwsze ćwiczenie mamy wyciskanie sztangi, leżąc oczywiście kilka serii rozgrzewkowych i potem przechodzimy do serii głównych.
Ty mam zrobić pięć, osiem czy dwanaście?
No, pięć żebyś zrobił. Ja teraz też jestem drugi tydzień na masie, czy trzeci nawet, teraz będę od poniedziałku zaczynał trzeci tydzień.
No.
Yy, dołożone mam teraz shake intratreningowy, mam tutaj pięćdziesiąt gram karbo i łączna pula węglowodanów w dzień treningowy jest już to prawie sześćset. No niestety, ale u mnie, u mnie musi być tego żarcia bardzo dużo, żeby rosnąć, co wcale nie jest fajne tak naprawdę. dwadzieścia jeszcze, albo dwadzieścia i tą dyszkę, nie? Plan rozpisany, wyciskanie sztangi leżąc, wyciskanie na skosie, fly press, ale zamiast tego zrobimy wyciskanie hantli łączonych. Potem mamy rozpiętki i cztery ćwiczenia na biceps, więc klata będzie razem z bicepsem dzisiaj solidnie spompowana. Dobra. Dobra.
Dawaj, dawaj, dawaj. Za Mariusza.
O. No i, <laughs> I założona liczba powtórzeń zrobiona. trzy kilogramy progresu od tamtego tygodnia, więc jest ok. Dawaj teraz ty. A ty co dołącz sobie, co?
Nie, zostanę na tym.
Będziesz miał na rozgrzewkę prawie.
Nie, zostawię sobie na tym.
Tak we wtorek jeszcze mam drugi trening klatki, to nie ma co szaleć.
A, to dodatkowo prawie.
Tak. Ale jak się robi dłuższe hantle, a nie wyciskanie sztangi, to na tak, tak kurwa lata ta sztanga.
Ale zupełnie inaczej. Od razu, no. Ale też spoko właśnie robić czasami jakiś przestój siłowy złapię na sztandze albo na hantlach, chcę właśnie wtedy zamienić hantle na sztangę bądź sztangę na hantle.
Tak.
Można w dalszym ciągu progresować. A to zrób sobie może więcej powtórzeń.
Ciężko.
No i teraz ta jedna lżejsza. Czy
Ale i tobie, i Kamilowi lewa strona, będziesz widział to na filmie, jest przechylona, no.
co? Tak? No widzisz?
O, będzie trzeba wykadrować. <laughs> Odwrócić horyzont.
Dobra.
Bo później na na sztangi.
Tak, chwila sztanga.
I teraz Kamil wykona e, mniejszym ciężarem, trochę większą ilość powtórzeń, ale jeszcze mocniej przyłoży się do techniki. To jest nasza ostatnia taka cięższa seria wyciskania na ławce płaskiej. I zaraz przechodzimy do następnego ćwiczenia. Nie ogolił pała.
Kurwa.
Dawaj, dawaj, dawaj.
O. No dobra. Dobrze? No. Tu jest git. Skosik. Wydaje mi się, że taki był zazwyczaj. Taki skosik. Jest tutaj kąt około, ja wiem, trzydziestu pięciu stopni. Taki fajnie się robi na takim skosie, więc na takim zostajemy. Kurwa. O. O. No, leciutko. No, teraz sobie chwilkę odpoczniemy. Zaczynamy jeszcze jedną serię tym samym ciężarem i potem kolejna z podobną zasadą jak przedtem, więc mniejszy ciężar, więcej powtórzeń.
Ostatnio robiłem na dyszkach, bo to miałeś takie wielkie hantle, nie? I było chujowo trochę.
No, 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 no.
No to weźmiemy piątki, będą mniejsze.
No pewnie.
Dobra, to teraz zaczynamy trzecie ćwiczenie. Tylko potrzebujemy chwilę czasu, aby skręcić hantelki, bo największy gotowy mamy piętnastkę, a tutaj zrobimy sobie to ćwiczenie dwadzieścia dwa kilo. Opowiedz, czemu nas długo nie było.
No, nie było nas długo przez trochę natłok pracy. Dodatkowo yy, było wesele jednego z nas, nie powiem którego. A nie chcemy nigdy niczego robić połowicznie. Więc teraz mamy trochę więcej luzu i wrócimy na pełnej.
No właśnie, na pewno pojawi się więcej filmów teraz treningowych z całą pewnością, krótkich form, ale to więcej właśnie ich dodajemy na Instagramie, takich krótkich filmów do jednej minuty, żeby tutaj nie dodawać mm, filmów długich i krótkich na kanał, bo to się tak moim zdaniem niefajnie miesza, więc na krótkie filmy zapraszamy na TikToka i na Instagrama, a tutaj na YouTubie po prostu dłuższe, dłuższe filmy. Dobra, zaczynamy ćwiczenie numer trzy. Mamy tutaj hantle z dwudziestoma dwoma kilogramami. Trzy serie, około piętnastu powtórzeń. Hantle złączone, łokcie do środka, zaczynamy. Spójrzcie, jak fajnie pracuje wewnętrzna część klatki. Oh! Kurwa, ciężkie to jest. Oh! Uuu. Jak ćwiczonko?
O, bardzo fajne. No my to często wprowadzamy do naszego planu.
Robiliśmy.
Często to robimy. Bardzo fajnie działa.
No, aktualnie dawno nie było formy. Forma prezentuje się teraz tak. Drugi czy trzeci tydzień masy. Była wcześniej redukcja, żeby doprowadzić poziom tkanki tłuszczowej do fajnego poziomu. Bo dzięki temu oczywiście wiadomo, że buduje się lepiej masę mięśniową. A, ciach.
Gapisz mi się na, gapisz mi się na bebek? <laughs>
Teraz ty się podgrzej.
Co jest kurwa z twoim brzuchem?
Kurde, transżarcia to wiesz, jak koniec redukcji to jest zajebiście. W ogóle na każdej redukcji jest zajebiście, jak masz te trzysta węgli, energia cały dzień, fajnie.
Pewnie.
Teraz już kurwa, niby to te sześćset jest węgli, to już człowiek zaspany, zmulony, To jest kurde straszne właśnie.
Oczywiście. No niestety na pewnym poziomie to jest troszkę popadanie ze skrajności w skrajność, ponieważ na redukcji będziesz myślał o masie, jesteś cały czas głodny, masz ten apetyt, a na masie w pewnym momencie już jesteś przejedzony.
No. Tak.
No bo sorry, ale no nie, nie codziennie się i nie każdy Kowalski je na co dzień sześćset węgli, czy tam siedemset węgli, dwieście pięćdziesiąt trzysta białka i trochę tłuszczy i to głównie z czystych źródeł.
<laughs> Tysiąc. No.
To tego żarcia jest dużo, tu nie ma co ukrywać. E, I co byście nie robili, to zawsze to będzie odczuwalne przez takie właśnie lekkie zmulenie, te stany zapalne się też robią w organizmie. Jedyne co można zrobić, to robić cardio i mocno dbać o, o pracę jelit.
No i lita ogólnie o trawienie jak najbardziej, bo jak się zaniedba ten etap, no ten nie ten etap, tylko jak się zaniedba no ten element prawidłowego trawienia, no to raz, że wchłanianie składników odżywczych z jedzenia będzie zaburzone i jedząc takiej ilości jedzenia przyswojona zostanie no może połowa, a dodatkowy efekt zamulenia będzie jeszcze bardziej spotęgowany.
Przede wszystkim. Tak, tak.
Pokaż się, jak wyglądasz.
Nie.
Nie wstydź się.
Ja się nie rozbieram. Żona mi, mi żona zabroniła.
Czemu? <laughs> A, czyli już wiadomo, kto brał teraz ślub.
Mi żona zabroniła.
No. To się wydało.
Ja nie mam.
Hmm. I teraz ostatnie ćwiczenie na klateczkę, czyli robimy rozpiętki. Zostawiamy lekki skos, ponieważ dzięki niemu możemy delikatnie bardziej zaakcentować górną część klatki, a na tym, no nie ukrywamy, też nam zależy. Jedziemy. Smart muscle będzie moc. piętnaście kilo. O. O, jeszcze jedna seryjka. I klatę mamy załatwioną. No, już czwarte ćwiczenie. Czuć mocną pompę.
Czuć, no.
Już ciężko.
Czwarta, czwarta.
Czwarte ćwiczenie. Ciężko już napiąć nawet klatkę do końca.
Pierniczę, jaka pompa.
<laughs> Pierniczę.
A pierniczę.
No. Też z piętnaście.
Bez oparcia, nie? Ręki.
No jak ci wiesz, wygodnie, tak, tak. Znaczy, no tej co wiesz, trenujesz bicepsa tą stroną, to, to nie opierzesz.
I chuj, ja już nie ściągnę, człowieku, parę minut.
Tak przypuchło, co?
Dobrze, że to się na palce zakłada, nie dzieci.
Ja się rozbierać.
A co ty go tak chcesz nagiego zobaczyć?
No, no, formy nie widziałem
Nie, bo on jest
<laughs> Podejrzane to jest.
kawał czasu. No, nie widziałem, wiesz, formy tyle czasu.
No dzin.
No i było się czego wstydzić? No.
Przypinaj się, już się rozebraliśmy.
Aha.
E, chuja, ty masz lepsze światło.
Jeszcze nie do końca. Przodem. E, do rzeź.
O.
Rozjebało cię trochę, no. No i tutaj mamy drugie ćwiczenie na biceps, czyli uginanie ramion ze sztangą. Ciężkie ćwiczenie, robimy to też całkiem solidnym ciężarem. Jeśli trochę oszukamy, wybijemy sobie z biodra, nie ma żadnego problemu, ponieważ i tak kontrujemy to bicepsem, więc wszystko się zgadza. Robimy to ćwiczenie dużym ciężarem, aby dać też dobry bodziec bicepsom.
A ile tu mamy?
czterdzieści siedem kilo.
O, czyli pięć dych.
Można powiedzieć.
No. Polski Eurodance. <laughs> Słyszeliście kiedyś tego?
Mm-mm.
Kurwa, zaraz zobaczę.
Polska wersja techno, tak jest z lat osiemdziesiątych.
Dobra, to mamy to. I teraz sobie jeszcze... O kurwa, ale fajnie ciągnie biceps. Teraz sobie jeszcze zrobimy młotki z oparciem o, o łokcie z tyłu. Bardzo fajne ćwiczenie.
Nawet ja się wystraszyłam.
Koniecznie z głową. I tak wyglądał nasz dzisiejszy trening, niedzielny trening. Zrobiliśmy sobie klatkę, biceps. Tak jak widzieliście wszystko na nagraniu. Zachęcamy do subskrybowania, komentowania, lajkowania i widzimy się następnym razem.
A, oraz zapraszamy na naszego Instagrama, Facebooka oraz e, TikToka, a nazwy profili pokażą się tutaj.
Dokładnie. Dzięki za oglądanie. Hej!